Witam wszystkich wędkarzy. Zapewne każdy zastanawiał się, czy są jeszcze ryby w Odrze na dnie, tak jak tutaj macie na filmiku. Jak to bywało w dzień słoneczny, można było podpatrzeć kamerką. No oczywiście teraz jeszcze na razie trzeba troszeczkę czasu, żeby było tak samo. Ja myślę, że większość ryb mimo wszystko przetrwała na całym odcinku Odry. To nie jest tak, że zaraz wszystkie leszcze, łopaty i wszystkie ryby nie przetrwały. Węgorz na przykład i inne ryby mają zmysł taki, że uciekają od toksyn. Oczywiście zaskoczenie ryb może być takie, że nie wszystkie przetrwały i to jest oczywiste, ale zauważcie, że większość tych ryb, z tego co mówią media, to miały poparzone skrzela, także może już te toksyny już może nie działają. Oczywiście mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Jak myślicie, ile procent ryb pozostanie i kiedy będzie można wędkować? Raczej chyba ja myślę, że w tym roku nie. Jakie macie zdanie na ten temat? Może ktoś ma jakieś newsy. I jak myślicie, co zrobić, żeby w przyszłości tego typu incydenty nie miały miejsca? Bo to jest chyba najważniejsze. Mam nadzieję, że ktoś niedługo zrobi aktualny film z Odry i wtedy będzie wiadomo, jakie ryby obecnie są. Na razie jeszcze myślę, że jest szansa na to, że te ryby naprawdę będą i że będziemy za jakiś czas, może nie w tym roku, zadowoleni. Oczywiście no, są to sprawy trudne, wiadomo, ale jeśli macie jakieś zdanie na ten temat albo wiadomości, to chętnie zapraszam do komentowania. Z punktu widzenia wędkarskiego, no to starzy wędkarze zapewne pamiętają, jak chyba najlepszy okres to był zaraz w sumie po powodzi. Odra się oczyściła w 97 roku, ale ja pamiętam na Odrze, jak ryby leciały fenolem i żyły, także były często jakby podtruwane kiedyś, chociażby w Brzegu Dolnym Rokita wypuszczała straszne zakłady chemiczne słynne i inne też zakłady ze Śląska wypuszczały różnego rodzaju rzeczy, ryby się przyzwyczajały. Tutaj był prawdopodobnie jednorazowy taki wielki szok <clears throat> po jakimś rozpuszczalniku te skrzela nie wytrzymały. Pozdrowienia serdeczności, rzućcie łapkę dla większych zasięgów, może jako wędkarze będziemy mieli jakąś większą wiedzę. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV. Bardzo mi też przykro z tego powodu, bo lubię ryby, nawet nie łowić, tylko po prostu każdy temat o rybach to jest wspaniały. Pozdrawiam, siema.